Dzień dobry, nazywam się Monika Richardson, a moim gościem dzisiaj jest Grzegorz Pogorzelski, Pogorzelski Nieruchomości.
Dzień dobry, witam serdecznie. Dokładnie tak, Pogorzelski Nieruchomości w Warszawie, a w Dubaju Pogorzelski Real Estate.
O Warszawie, o Dubaju, ale też o całej Polsce i może nawet globalnie porozmawiamy sobie o nieruchomościach w The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
Zaprasza Monika Richardson.
Jest takie pytanie, Grzegorzu, i pewnie ty też je dostajesz co pewien czas. Po co komu agent nieruchomości? Prawda? Przecież żyjemy w dobie internetu. Możemy sobie zrobić zdjęcia, zamieścić odpowiedni komentarz i sprzedać, kupić każdą nieruchomość.
Dokładnie tak, natomiast trzeba sobie odpowiedzieć na jedno bardzo ważne pytanie. Czym tak naprawdę jest sam proces sprzedaży nieruchomości, z jakich elementów się składa? Ponieważ jeżeli się dobrze zastanowić, to nie tylko przygotowanie oferty, to nie tylko wyłuszczenie z tej oferty tego, co jest najbardziej wartościowe, aby podnieść wartość tej nieruchomości, ale to również sprawdzenie odpowiedniej wartości nieruchomości, to również współpraca z innymi agentami na rynku, agentami nieruchomości, którzy mogą z nami współpracować, to również umiejętności negocjacyjne, a chociażby na samym końcu to również czas, który możemy zaoszczędzić dzięki temu, że komuś to po prostu zlecimy. Także tych elementów jest zdecydowanie dużo więcej.
A na końcu są jeszcze kwestie prawne.
Zgadza się.
I tutaj wchodzisz ty, z wykształcenia prawnik.
Całe na biało, może niekoniecznie na biało, ale fakt.
<laughs>
Jesteśmy dosyć nietypową, można powiedzieć, agencją nieruchomości, ponieważ łączymy w sobie dwie profesje, można powiedzieć, a nawet i więcej, ponieważ zarówno ja, jak i moja żona, która jednocześnie jest wspólniczką w naszej firmie, jesteśmy prawnikami. Ponad połowa naszego zespołu to również prawnicy. Mamy w zespole architektkę, można powiedzieć, architekta, żonę architekta, o może tak. Mówię o nim architektka, ponieważ wie tyle na temat architektury, że mogłaby sama ten zawód wykonywać. Mamy dziewczynę, która jest po wycenie nieruchomości, po studiach z tym związanych, tak? Także to jest bardzo wiele profesji, które łączą się w całość. Natomiast kwestie prawne zdecydowanie tak. To nam bardzo pomaga, ponieważ klienci bardzo często pytają o trudne stany prawne i takie trudne przypadki, z takimi trudnymi przypadkami często mamy do czynienia.
I teraz prowadzisz tę agencję od 11 lat, ale pozostajesz w kontakcie cały czas ze wszystkimi swoimi agentami?
Mhm. Tak, tak.
Ale już nie z klientami agentów.
Nie. Przez długi okres czasu ja również byłem jednocześnie właścicielem agencji i agentem. Sprzedałem bardzo wiele nieruchomości w Polsce. Natomiast przyszedł taki moment, w którym musiałem troszeczkę postawić na pewną zmianę. To znaczy, krótko mówiąc, po pierwsze byłbym konkurencją dla swoich własnych agentów w biurze, czego nie chciałem robić. Po drugie, stwierdziłem, że jeżeli mam zająć się innymi sprawami i mam być dla nich odpowiednim wsparciem, to muszę mieć na to przestrzeń i czas. W związku z powyższym dzisiaj w naszej pracy to agenci nasi w naszym biurze, nasz zespół pracuje z klientami, a ja jestem dla nich tym wsparciem, supportem i tą częścią organizacyjną firmy.
No i trochę też takim coachem chyba, prawda?
Troszkę myślę tak.
<laughs> Powiedz mi teraz, ostatnie kilka lat, dziwne zawirowania na rynku nieruchomości, choćby COVID, prawda?
Mhm.
Pandemia, która sprawiła, że każdy chciał mieć te swoje cztery ściany.
Potem każdy chciał mieć cztery ściany i trochę ogródka, prawda?
Zgadza się.
Sytuacja bardzo dynamicznie się zmieniała. Co mówią ci twoi agenci? Czy jest coraz trudniej, czy coraz łatwiej im pracować?
Gdybyśmy rozmawiali na temat sytuacji na rynku ogólniej, to myślę, że kiedy wsłuchamy się w głosy agentów nieruchomości na rynku, to będą mówili, że jest trudniej, bo takie głosy do nas docierają. My tego nie odczuwamy. Nie odczuwamy tego, myślę, z tego względu, że do nas trafia coraz więcej klientów, więc oni mają coraz więcej pracy. Natomiast fakt faktem, co pewien czas mamy pewnego rodzaju momenty na rynku, które się bardzo różnią. Wspomniany COVID wcześniej, tak? Czy wojna na Ukrainie i wiele różnych elementów, które wpływają na to, co w danym momencie na rynku się dzieje. Czyli na przykład wynajem nieruchomości, bardzo ceny najmu wzrosły w momencie, kiedy wybuchła wojna na Ukrainie. Chęć tego posiadania tego ogródka wspomnianego, tak, w czasie COVID-u. To są takie momenty, gdzie coś się zmienia. Ja uważam, że na tym rynku nie ma lepszych czy gorszych momentów, są po prostu inne i trzeba umieć się do nich dostosować.
I to jest część też waszej pracy, żebyście byli na tyle elastyczni, żeby można było być takim opiekunem dla tego klienta, prawda?
Zgadza się. Myślę, że praca agenta nieruchomości to nie tylko wiedza, to nie tylko umiejętności negocjacyjne czy narzędzia, które posiadamy, ale to przede wszystkim umiejętność pracy z ludźmi. Ja od bardzo wielu lat pracuję na tym rynku i od wielu lat zajmowałem się sprzedażą jeszcze przed prowadzeniem agencji nieruchomości i ja nie wyobrażam sobie pracy z naszymi klientami, również moi agenci, kiedy my nie potrafimy dostrzec w drugiej osobie człowieka po prostu, a nie sprawy czy nieruchomości, bo zawsze za sprzedażą tej nieruchomości z nią się zawsze wiąże jakaś historia. To jest zawsze, czasami to jest rozwód, czasami to jest urodzenie dziecka, czasami to jest przeprowadzka, jest bardzo wiele różnych historii. Czasami są to problemy finansowe i my musimy dostrzec to, co jest najważniejsze, umieć dostosować się do tej sytuacji i odpowiednio temu klientowi pomóc.
No tak, dlatego że też wam daje to bardzo dużo wiedzy na temat motywacji tego klienta, prawda?
Zgadza się.
Dlaczego on chce sprzedać, jak bardzo chce sprzedać, jak bardzo mu zależy na cenie. No to jest wszystko to, co wy musicie, jeśli nie dowiedzieć się bezpośrednio, to wyczuć w którymś momencie.
Zgadza się.
Wiesz, jak tak pytałam o to, czy jesteś w kontakcie z agentami, to również mówiłam w kontekście umiejętności delegowania pracy.
Mhm.
Teraz jest ważny moment dla Pogorzelskiej Nieruchomości, bo dokonaliście ekspansji do Dubaju.
Zgadza się.
Języka lokalnego nie znasz, oprócz angielskiego, rozumiem.
Arabskiego starałem się uczyć, ale nie znam, to racja.
No właśnie, czyli ta umiejętność delegowania pracy, czyli oddania komuś prowadzenia tego biura na co dzień, znalezienia agentów. Rozumiem, że agenci mogą też być z Polski, nic nie stoi na przeszkodzie, prawda? Ale powiedz, jak wygląda tworzenie tej nowej bazy dla Pogorzelskiej Nieruchomości w Dubaju?
Rynek dubajski jest inny. Jest zdecydowanie różni się od tego rynku w Polsce. Różni się pod wieloma względami. Po pierwsze inna kultura, inne przepisy, inny rynek nieruchomości, czy nawet można powiedzieć inne przyzwyczajenia czy praca agentów nieruchomości na rynku, ponieważ ten rynek jest stosunkowo młody.
Mimo wszystko.
No tak, trudno o mieszkanie z 1800 roku w Dubaju, <laughs> prawda?
No właśnie. Z skomplikowanym stanem prawnym do tego jeszcze, prawda?
No właśnie. Mhm.
Z konserwatorem zabytków i tak dalej, i tak dalej.
Kamienice pożydowskie po drugiej wojnie, no nic takiego się nie dzieje.
Tak, tak. Tam się nic takiego nie dzieje, natomiast po pierwsze, a propos delegowania, fakt to wymagało dużej organizacji, dlatego przygotowania do tego rynku trwały ponad rok czasu, czyli przygotowanie do pracy, otwierania agencji nieruchomości w Dubaju. Natomiast mamy tam na miejscu polskich agentów nieruchomości, którzy tam mieszkają, którzy się też edukowali, którzy też zrobili licencję agenta nieruchomości, która jest obowiązkowa, o czym też nie każdy wie w Dubaju, i każdy agent nieruchomości taką licencję powinien posiadać. Powinien zdać państwowy egzamin, który odnawia się co rok.
Ciekawe.
W związku z powyższym taki agent nieruchomości powinien mieć fachową wiedzę. Najczęściej spotykamy się z ofertami, które widzimy na rynku, pięknych nieruchomości, które dają wspaniałe zwroty z inwestycji. To nie do końca jest tak, bo na każdym rynku mamy lepsze i gorsze inwestycje i podobnie jest w Dubaju. W związku z powyższym też taki research, który trzeba było zrobić, to jest też bardzo istotna kwestia tam na miejscu. Natomiast łączenie dzisiaj tych dwóch biznesów, czyli biznesu w Polsce i w Dubaju, jest czymś bardzo interesującym dla mnie z punktu widzenia osoby prowadzącej biznes, ponieważ ja postarałem się zadbać o to, aby nasze zespoły się znały. To znaczy ten z Polski, ten z Dubaju i mamy takie spotkania online różnie między sobą, wymieniamy się doświadczeniami, rozmawiamy ze sobą na temat inwestycji i to jest na pewno coś, co bardzo jest dla mnie interesujące z punktu widzenia takiego rozwoju biznesu.
Mhm. Często jesteś sam w Dubaju?
Dość często, szczególnie ostatnio. Wróciłem 2 dni temu, miesiąc temu byłem przez miesiąc czasu, za 2 miesiące lecę po raz kolejny.
Mhm.
No, w najbliższym czasie, czyli mówię o najbliższym pewnie roku czy dwóch, będę tam dosyć często. Natomiast myślę, że to jest taki moment, w którym ja chcę mieć pewność tego, że wszystko to, co zaplanowaliśmy, model pracy, obsługa klienta jest na takim poziomie, jakiego bym oczekiwał.
A powiedz, ten model pracy dubajski i polski jest taki sam? Te standardy, na przykład praca na wyłączność.
Mhm.
Pracujecie tak samo w Dubaju?
Tak, natomiast są już tam pewne regulacje, które postępują. Dubaj ma to do siebie, że nawet jeżeli robi coś źle, to bardzo szybko stara się to naprawić i zmienić. Wcześniej było tak, że właściciel nieruchomości mógł podpisać umowę z tyloma agentami, z iloma chciał. Dzisiaj jest to ograniczone już tylko do 3 agentów. Przy okazji takiej umowy, nazwijmy to zwykłej, czy jak niektórzy mówią otwartej.
Ciekawe.
W przeciwieństwie do umowy na wyłączność, kiedy podpisuje umowę tylko z jednym agentem.
Mhm.
Po drugie, bardzo sprzedaje się dużo nieruchomości z rynku pierwotnego, czyli tak zwanego off-plan. A to z drugiej strony powoduje, że agent de facto nie musi zbyt wiele wiedzieć, przynajmniej w teorii, na temat rynku, bo wystarczy, że nagra piękną reklamę na Facebooku, zaprezentuje wspaniały apartament, który powstanie za 2-3 lata, na którym teoretycznie klient zarobi 20% w skali roku i będzie żył do końca życia już szczęśliwy z tego zysku, który będzie osiągał z nieruchomości.
Mhm.
Na tym się praca agenta wtedy kończy, a nie powinna. I dlatego wracam do tego, co powiedziałem wcześniej, czyli my powinniśmy od samego początku zadbać o to, aby klient dostał taką garść informacji, żeby ta inwestycja była dla niego naprawdę dobrą inwestycją, a nie tylko taką, która wydaje mu się dobrą inwestycją.
No i tak jak powiedziałeś, jest specyfika rynku w ogóle, czyli wiadomo, że te nieruchomości dubajskie są raczej właśnie inwestycjami, a nie pierwszym miejscem zamieszkania klienta, prawda?
Raczej tak. Chociaż bywa bardzo różnie. Mieliśmy spotkanie kilka dni temu z klientem, który jest pilotem w jednej z linii lotniczych i on się przeprowadza z całą rodziną, dostaje pewnego rodzaju ekwiwalent z firmy na zamieszkanie w Dubaju i szuka po prostu domu do zamieszkania.
Całkiem spory jest to ekwiwalent z tego, co wiem, ponieważ linie lotnicze zachęcają swoich pilotów do tego, żeby mieszkali gdzieś na Bliskim Wschodzie, w takich, powiedziałabym, nieoczywistych lokalizacjach, a za to może sobie mieszkać w bardzo miłym apartamencie, który mu znajdziecie.
Całkiem spory. Zgadza się, natomiast jeżeli chodzi właśnie o rynek taki do zamieszkania, czyli mówię o nieruchomościach, które są do zamieszkania, jest to faktycznie mniejsza część, dużo większą częścią stanowią, dużą częścią większą stanowią nieruchomości jednak pod inwestycję tak zwaną, tak?
No dobrze, to krążąc wokół tematu, że podróże kształcą i są również dobre dla biznesu, co myślisz o tym, żeby może w Polsce wprowadzić taką licencję dla agenta nieruchomości, która byłaby odnawialna co roku?
Mhm. Jest to bardzo dobry pomysł i poniekąd on się gdzieś tam próbuje ukształtować w Polsce. To znaczy mieliśmy taką licencję w Polsce jeszcze dobrych parę lat temu, natomiast deregulacją jednego z ministrów dobrych kilka lat temu zostało to zniesione i dzisiaj agent nieruchomości w Polsce nie musi posiadać licencji.
W ogóle, żadnej.
W ogóle, żadnej. Czyli dzisiaj mogę być stolarzem, a jutro mogę być agentem nieruchomości. To powoduje
No ale to jest bardzo złe dla rynku.
tak, ponieważ nie mamy gwarancji, czy dana osoba ma kompetencje i przygotowanie do tego, żeby wykonywać ten zawód. Dlatego jeżeli trafiamy do agencji nieruchomości, to co musimy zrobić, to znowu zrobić pewnego rodzaju research, jakie są opinie na temat tej agencji czy agenta na rynku i to jest w zasadzie jedyna informacja, którą możemy sprawdzić. Poza jeszcze jedną, mianowicie Polska Federacja Rynku Nieruchomości i nie tylko, wprowadziła swoje własne licencje, które nie są licencjami rządowymi, a są federacyjnymi licencjami, które pozwalają też zweryfikować, czy dana osoba zdobyła przynajmniej jakąś tam część podstawową wiedzy i czy jest w jakiś sposób przygotowana. Warszawskie Stowarzyszenie Pośredników w obrocie nieruchomościami, którego również jestem członkiem, to jest stowarzyszenie, które również organizuje takie kursy przygotowujące do tego egzaminu. Więc mówię, nie jest to państwowy egzamin, natomiast jest to egzamin jakiś przygotowujący. A pytanie, czy taka licencja powinna zostać wprowadzona na rynku? My jako stowarzyszenie dążymy do tego, aby wpłynąć na ustawodawcę, czyli jakieś lobby z naszej strony tutaj jest, żeby takie licencje ponownie przywrócić.
Wiesz co, jak słucham Ciebie, to wydaje mi się, że to jest absolutnie konieczne. To się po prostu musi stać. Inaczej Bardzo złą reputacją cieszyć się będą agencje nieruchomości w Polsce, często zupełnie niezasłużenie. I to takie, które działają według bardzo ściśle określonych standardów, zarówno etyczno-moralnych, jak i po prostu tych merytorycznych, prawda?
Zgadza się. Zgadza się, natomiast my musimy w tym momencie zadbać tylko wyłącznie o to, aby samodzielnie się kształcić i pokazać to na rynku, pokazać naszym klientom, w jaki sposób pracujemy, jaką mamy wiedzę i to jest jedyne narzędzie, które posiadamy do tego, aby tego klienta do siebie, po prostu mówiąc kolokwialnie, przyciągnąć. Natomiast ja jestem zdania, że to daje pewnego rodzaju przestrzeń na rynku do tego, żeby agenci jedni byli po prostu lepsi od drugich.
Żeby się wyróżnić, tak? Żeby można było zaufać Pogorzelskiej Nieruchomości, bo wiemy, że działają według takich i takich standardów, tak?
Dokładnie tak.
A pan Kowalski może też ma jakieś standardy, ale nic nam o tym nie wiadomo, bo się nie zdradził z nimi, prawda?
Dokładnie tak.
Podczas współpracy z nami.
Dokładnie.
Dużo się dzieje w twoim życiu, Grzegorzu. Co z tym czasem poza pracą? Czy w ogóle on istnieje? Jak ci idzie tak zwany work-life balance?
To jest moja pięta achillesowa, myślę, ponieważ ja się zastanawiałem jakiś czas temu nad tym, czy ja mam czas na hobby, czy mam czas na życie prywatne, czy mam czas na rodzinę, na dzieci.
No masz żonę, masz dwóch synów, w związku z tym trochę tego czasu musisz znaleźć, prawda?
Mam żonę, mam dwóch synów, tak, już dorastających synów prawie, tak. Więc na to staram się przede wszystkim znaleźć czas. Natomiast jeżeli mówimy o czasie, chociaż nawet podróże, wspomniane Dubaj czy wyjazdy służbowe, ja zawsze staram się gdzieś tam zahaczyć, na przykład zabrać jednego syna ze sobą, drugiego, więc wykorzystać każdą możliwą chwilę, łącznie z pracą nawet na to, żeby gdzieś ten czas wspólny spędzić. Natomiast powiem coś, co mnie samego zaskoczyło. Kiedyś zastanawiałem się nad moim hobby. Powiedziałem mojej żonie, słuchaj, ja nie mam czasu na swoje hobby. W ogóle. Jestem tak zapracowany, że...
A ona pyta zdziwiona, a ty masz hobby?
A mówi, a co jest? A tak, a jakie ty masz hobby? I wtedy sobie uświadomiłem, że moim hobby jest praca. Ktoś powiedział, że to jest pracoholizm, ale to wynika z czegoś innego.
No raczej.
Ja lubię budować, lubię tworzyć. Otwieranie nowego oddziału w Dubaju, wymyślanie czegoś nowego tutaj na miejscu w Polsce. Każdy kolejny element to jest jak układanie z klocków Lego kolejnego elementu, budowanie czegoś. To daje mi ogromnie dużo satysfakcji. I to jest coś, co staram się każdego dnia wdrażać. Szukanie nowych rozwiązań. Chwilę temu wprowadziliśmy podpisywanie umów w sposób elektroniczny z klientami. Szukamy jakichś rozwiązań marketingowych nowych. To jest naprawdę super i to potrafi przynieść bardzo dużo satysfakcji i ja każdemu życzę tego, żeby spełniał się w swojej pracy, bo to jest naprawdę świetna sprawa, kiedy robisz to, co naprawdę kochasz i lubisz. Więc odpowiadając na pytanie, czy mam czas na życie prywatne i na swoje hobby? Tak, ponieważ ono się łączy niestety, bo stety właśnie z pracą.
Myślę, że ZUS byłby z ciebie bardzo dumny, bo nie wygląda na to, że będziesz kiedykolwiek emerytem.
Zanudziłem się chyba, tak.
Nie życzę ci chyba tego, bo byś się zanudził.
Tak.
Natomiast życzę absolutnie sukcesów Pogorzelskiej Nieruchomości, również w Dubaju jako
Real estate.
Pogorzelski Real Estate. Bardzo ci, Grzegorzu, dziękuję za wizytę.
Bardzo dziękuję za życzenia i za rozmowę.
To jest The Richardson Talk, a ja się nazywam Monika Richardson.
The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
Zaprasza Monika Richardson.